Tak jest. Jedziemy wspólnie z synem, z naszym przyjacielem Maćkiem.
No i ruszyliśmy na siódmy zlot warszawskich alfaholików i wielbicieli włoskiej motoryzacji.
No i pojechali panowie sami, beze mnie, zostawili mnie w domu. Dowiedziałem się o tym zlocie dopiero jak Maciek wrócił. Sam się napawał włoszczyzną.
Powiedz kolego, skąd taka pasja do Alfa Romeo teraz?
Pasja jest u mnie od momentu, kiedy, może już powiem, około 15 lat.
To już kawałek czasu.
To jest kawałek czasu. Od momentu, kiedy zacząłem pracować w Alfa Romeo, w serwisie naprawiałem Alfy, polubiłem, pokochałem te samochody.
Za co kocham Alfy? No, jest w nich niesamowita stylistyka, która przyciąga wzrok, przyciąga serce. Mają w sobie coś, mają w sobie ducha motoryzacji.
Moją duszę właśnie.
Właśnie tak, uważam, że włoska motoryzacja ma w sobie coś. Coś takiego, co przyciąga wzrok, duszę, serce się otwiera i chce się z nią obcować.
To jest silnik 102 litry na dwóch gaźnikach, 130 koni. Przy tej masie samochodu super rozwiązanie. Nietypowym rozwiązaniem jest to, że silnik jest umieszczony z przodu, skrzynia biegów jest umieszczona z tyłu.
Z tyłu.
To samo, żeby było jak najmniej rzeczy niereserowanych. Mamy tutaj tarcze hamulcowe przy skrzyni biegów. Nie ma ich przy kołach, tak jak zwyczajowo jest to robione w tej chwili. One są umieszczone przy skrzyni biegów.
A ta skrzynia z tyłu była świetnie na rozkład masy.
Dokładnie tak, tylko wiesz, to jest świetne na rozkład masy, ale bardzo ciężkie przy wymianie.
No tak.
Drogie i tak dalej. Dlatego większość tych samochodów pogniła gdzieś po rowach.
Wyjątkowości włoskiej motoryzacji dodaje to, że projektowali je najlepsi designerzy świata, w tym wypadku Włosi lub pracujący we Włoszech różni ze świata, tacy jak Bertone, Pininfarina, Giugiaro czy...
Czy Ghia, bardzo często błędnie czytany Gia. Dla mnie po prostu oficjalnie ładne.
No w końcu samochód został 2 lata z rzędu samochodem Playboya.
No tak.
Jak to Jeremy Clarkson mówił w Top Gearze, <laughs> żeby dzieci zasłoniły oczy, bo zaraz będzie pornografia na ekranie.
<laughs> Ale auto piękne. Gratuluję.
Dziękuję, proszę zajrzeć do środka.
I z dumą przyklejony napis Carabinieri. Rzadko jest tak, żeby ktoś w Polsce chciał mieć napis policja.
No ale Maciejku, nasza policja również jeździła Alfami 159 i ładnie się prezentowała.
Całkiem ładnie, to prawda.
To ten tatuaż to jest tak naprawdę on pokazuje smoka, tak? To jest smok. No i w tym momencie, jak ktoś wie, że to jest znaczek Alfa Romeo, no to się zachwyca. Tak naprawdę jest zwykłym tatuażem, tak? Znaczy dla mnie nie jest zwykłym tatuażem, bo dużo dla mnie znaczy.
Ale z pasji, tatuaż z pasji.
Tak, tatuaż z pasji, żebym wiedzieć, czy mnie zapomnieć o tej marce, którą kocham.
Oj, ja myślę, że ty nie zapomnisz.
I ja nie zapomnę.
W logo Alfa Romeo to nie jest smok, tylko wąż pożerający człowieka i widniał on wcześniej w herbie Viscontich, później również u Sforców. Widnieje on również w herbie Sanoka, gdzie Bona Sforza odcisnęła swój pazur.
Pazur.
Tych egzemplarzy zrobili Włosi 400 sztuk. To jest 2.4, 200 koni, łopatki, automat,
Rosso. Rosso, no bo to jest Rosso oryginał kolor.
Rosso, tofi, siedzenia, szklany dach i to chyba
Szklany dach.
To ładna Brera.
wszystko.
No ładna Brera, bo ona jest...
Super jest.
No i mnie tam właśnie nie było.
Żałuj!
Tak. Tutaj też Maciuś pojechał sobie sam na jakieś targi narzędziowe, garażowe, coś tam dla mechaników. Trochę ciekawych rzeczy było. Zobaczycie, na czym się głównie Maciek skupił.
Głównie skupiłem się na pięknych samochodach, naprawdę atrakcyjnych, kilku przy okazji bardzo fajnych starych klasykach oraz na bardzo ciekawych narzędziach.
Tutaj rzeczywiście bardzo interesujący Mustang z lat 60., wersja cabrio, ale czy na pewno chodziło Maćkowi o tego Mustanga?
A to ciekawe auto Pawła Treli, driftera i ściganta, i fajne, bo do driftu nie BMW, tylko nietypowy Opel GT.
Nie Nissan!
A to jest dowód na to, żeby być dobrym w terenie, nie potrzeba miliarda złotych na nowego jeepa. Wystarczy stary gaz.
Baza na pewno nie była droga, ale graciarnia, która tutaj jest doczepiona, swoje kosztowała. I po tych atrakcjach Maciej wyszedł z Ptaka, to znaczy z centrum wystawowego Ptak.